No cześć, to jeszcze ja. Tak, to nie Ukraina, to mój sąsiad burzy dom i robi porządek. Tutaj wam pokażę, tak wygląda trawa po wykoszeniu. Tutaj kompostownik. Fajnie się kompostuje, dużo życia, ślimaki. A patrzcie, co tutaj znalazłem. Takie coś w kompoście jest. Taki robal. Ciekawe, co z tego się wylęgnie. Damy mu żyć oczywiście. No tak sobie grzebię tutaj w tym kompoście. Będzie z tego fajny materiał. Dużo ślimaków tutaj. Tutaj ślimak. Fajne. Fajny materiał. Ciekawe, co tam dalej jest. Tyk. <gasps> Okej, żyje. No.